Pod prąd pan jedzie, w tamtą stronę się jezdnią jedzie.
A dokładniej powinien jechać pasem jezdni przeznaczonym do ruchu w przeciwnym kierunku, czyli z mojej perspektywy po lewej stronie wzdłuż tych zaparkowanych samochodów, tam przy lewej krawędzi jezdni, a dla niego wzdłuż prawej krawędzi jezdni. Rowerzystów coraz więcej, ale niestety takie sceny
Pod prąd pani jedzie, strzałek pani nie widzi?
są nagminne. Pasy rowerowe, kontrapasy rowerowe, drogi rowerowe, jedno-, dwukierunkowe. Stan wiedzy, jeśli chodzi o infrastrukturę, jest w mojej ocenie dosyć słaby, także chyba czas na trochę wyjaśnień. No to tytułem wstępów sięgamy po podstawowy akt prawny, jeśli chodzi o poruszanie się po drogach w Polsce, czyli ustawa Prawo o ruchu drogowym. Jedziemy do artykułu 2, użyte w ustawie określenia oznaczają i patrzymy na punkt 5. Droga dla rowerów. Drogę lub jej część przeznaczoną dla ruchu rowerów oznaczoną odpowiednimi znakami drogowymi. I teraz ważne, droga dla rowerów jest oddzielona od innych dróg lub jezdni tej samej drogi konstrukcyjnie lub za pomocą urządzeń bezpieczeństwa ruchu drogowego. A w punkcie 5a pas ruchu dla rowerów, część jezdni przeznaczoną do ruchu rowerów w jednym kierunku, oznaczoną odpowiednimi znakami drogowymi. Podstawowe dwie rzeczy, jakie z tych definicji należy zapamiętać. Droga dla rowerów zawsze jest fizycznie oddzielona od jezdni przeznaczonej w uogólnieniu dla ruchu samochodowego. Zawsze jakaś fizyczna przeszkoda stoi. Za trawnikiem, za chodnikiem, za krawężnikiem, za jakimś murkiem, niemurkiem. Zawsze jest fizycznie oddzielona od części, od drogi przeznaczonej dla samochodów lub po prostu jest wyznaczona totalnie poza nią. O drogach rowerowych więcej powiem za chwilę, a na razie skupmy się na pasach rowerowych, bo z nimi jest najwięcej problemu. Pas rowerowy zawsze jest wyznaczony w jezdni, tej samej jezdni, po której poruszają się również samochody. Jest oznaczony znakami poziomym i pionowym, to jest znak pionowy, tak wygląda znak poziomy. I najważniejsza rzecz, pas rowerowy jest zawsze jednokierunkowy, czyli służy do jazdy tylko w jednym kierunku. I ten kierunek jazdy jest zawsze oznaczony strzałką na znaku pionowym, a często także namalowana jest strzałka nad znakiem poziomym. I tego kierunku jazdy się należy trzymać. I ponieważ w Polsce jest ruch prawostronny, a pas rowerowy jest najczęściej najbardziej skrajnym prawym pasem, to jeżeli jedziemy tym pasem rowerowym wzdłuż swojej prawej krawędzi jezdni, to najprawdopodobniej jedziemy nim dobrze, natomiast jeżeli jedziemy tym pasem wzdłuż lewej krawędzi jezdni swojej, to najprawdopodobniej jedziemy nim źle.
Aby było trochę łatwiej zrozumieć, posłużmy się pewną analogią. Otóż pas ruchu dla rowerów funkcjonuje na bardzo podobnej zasadzie co tak zwany buspas. Jest to pas jezdni, na którym dopuszczony jest ruch tylko jednego typu pojazdów. W przypadku buspasa są to autobusy i często również inne pojazdy komunikacji miejskiej. Często są tam też taksówki dopuszczone i tramwaje, jeżeli tam jest torowisko. Natomiast pas ruchu dla rowerów, no to jest pas, na którym dopuszczony jest ruch tylko rowerów. Różnica jest taka, że buspas ma szerokość normalnego pasa ruchu, no bo autobus tyle potrzebuje, a ponieważ rower jest węższy, no to i pas ruchu dla rowerów może być węższy. Szczególnym przypadkiem pasa ruchu dla rowerów jest tak zwany kontrapas rowerowy i tutaj zamiast wchodzić w zwykłe wyjaśnienia, które są, że droga jednokierunkowa z dopuszczonym ruchem w dwóch kierunkach rowerów i tak dalej, na razie to zostawmy i posłużmy się tą samą analogią do buspasów co wcześniej. Weźmy sobie na początek normalną drogę jednojezdniową z dwoma pasami ruchu. Jeden pas ruchu służy do ruchu w jedną stronę, drugi pas ruchu służy do ruchu w drugim kierunku. I teraz weźmy jeden z tych pasów i zamieńmy go w buspas. Jak wygląda sytuacja? W jedną stronę jadą wszystkie typy pojazdów, łącznie z autobusami, bo nie będą przejeżdżać na lewy pas, wyjeżdżać na czołówkę autobusom jadącym z przeciwka, a w drugą stronę po tym buspasie jadą tylko i wyłącznie autobusy, bo tylko autobusom wolno jeździć tym pasem. A teraz wyrzućmy autobus, wstawmy rower w to miejsce i zwęźmy pas odpowiednio do rozmiarów roweru i otrzymujemy to, czym tak naprawdę jest kontrapas rowerowy. Czyli w jedną stronę jadą wszyscy łącznie z rowerzystami wzdłuż swojej prawej krawędzi jezdni, natomiast w drugą stronę akurat tak się złożyło, że jest jeden jedyny pas, na którym dopuszczony jest ruch tylko dla rowerzystów. Jadąc w tą stronę, gdzie dopuszczony jest ruch dla wszystkich, trzymamy się swojego pasa, nie wyjeżdżamy na czołówkę rowerzystom jadącym z przeciwka, a z drugiej strony są dopuszczeni tylko rowerzyści i korzystają ze swojego pasa, czyli z tego kontrapasa rowerowego. Przechodzimy do dróg dla rowerów. Jak już wspomniałem wcześniej, droga dla rowerów jest fizycznie oddzielona od jezdni przeznaczonej dla samochodów i oznaczona stosownymi znakami. Jeżeli występuje samodzielnie, to tak wygląda znak pionowy, tak wygląda znak poziomy, który powinien znajdować się na nawierzchni. Jeżeli znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie chodnika, to oznaczona jest takim znakiem i wówczas symbole, w zależności z której strony są umieszczone, to odpowiednio oznaczają, która strona jest przeznaczona dla kogo, a dla części przeznaczonej dla rowerzystów powinien być znowu znak poziomy.
A jeżeli mamy do czynienia z tak zwanym ciągiem pieszo-rowerowym, czyli drogą dla rowerów i pieszych, to jest ona oznaczona takim znakiem, zazwyczaj wtedy znaku poziomego nie ma i trzeba na takiej drodze pamiętać, że pieszy ma pierwszeństwo przed rowerzystą. Drogi rowerowe w przeciwieństwie do pasów rowerowych mogą być zarówno jedno-, jak i dwukierunkowe, no i teraz jak połapać się, która jest która. Teoretycznie cała sprawa powinna być załatwiona znakami, to znaczy od tej strony, od której dopuszczony jest ruch rowerów, powinny być zwrócone znaki w naszą stronę, czyli znaki pionowe powinny być zwrócone w naszą stronę, a znaki poziome, czyli te namalowane rowerki na nawierzchni, powinny być zwrócone tak, żebyśmy je widzieli normalnie, a nie do góry nogami. Jeżeli droga jest jednokierunkowa, to od strony, na którą nie wolno na nią wjeżdżać, powinien stać znak zakazu wjazdu, czyli właśnie taki. A jeszcze niekiedy nad znakami poziomymi są namalowane strzałki, które pokazują kierunek jazdy i wtedy sytuacja jest oczywista. Wszystko fajnie, tylko nie zawsze oznakowanie jest takie ładne i kompletne, szczególnie na drogach jednokierunkowych często brakuje zakazu wjazdu od tej niewłaściwej strony, więc trzeba sobie radzić z tym, co jest i można się wspomóc jeszcze rozporządzeniem Ministra Transportu i Gospodarki Morskiej w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać drogi publiczne i ich usytuowanie. I tam w rozdziale 9, nazwanym dumnym tytułem Ścieżki rowerowe, w punkcie 47 czytamy: Szerokość ścieżki rowerowej powinna wynosić nie mniej niż 1,5 metra, gdy jest ona jednokierunkowa, 2 metry, gdy jest ona dwukierunkowa, 2,5 metra, gdy ze ścieżki jednokierunkowej mogą korzystać piesi. Oczywiście nie chodzi o to, żeby wozić ze sobą miarkę i mierzyć, ale pomiędzy tym 1,5 metra dla drogi jednokierunkowej a 2 metrami dla dwukierunkowej, to w praktyce jest różnica pomiędzy bardzo kłopotliwym wymijaniem się z rowerzystą jadącym z przeciwka, a wymijaniem się swobodnym. Także jeżeli mamy ewidentny kłopot z wyminięciem się z rowerzystą jadącym z przeciwka, to najprawdopodobniej jesteśmy na drodze jednokierunkowej. No i pozostaje pytanie, kto jedzie źle, a to trzeba się już zorientować z mniej lub bardziej kompletnego oznakowania, które jest. Moi drodzy, w następnym odcinku pokażę Wam, jak wykonać tak zwany skręt w lewo na 2, bardzo przydatny przy skręcaniu w lewo z bardzo ruchliwych ulic, wielopasmowych w szczególności. I myślę nad kolejnymi odcinkami. Między innymi była dyskusja, tudzież głosy poparcia, tudzież pytania o lusterko wsteczne rowerowe, którego używam. Piszcie, jeżeli chcecie odcinek właśnie o lusterku rowerowym i dlaczego według mnie warto go używać. Chodzi mi też po głowie coś w stylu twoja pierwsza jazda rowerem po jezdni, czyli garść porad, w jaki sposób się odważyć wyjechać na tą jezdnię, na co zwracać uwagę i jak sobie poradzić. Dajcie znać, czy chcecie też coś takiego. Do zobaczenia.